Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do City Island. No to tak, parę rzeczy, których odkryłem, które się mi odblokowały tutaj na biciu chyba 15 albo 14 levelu. A dokładnie tak, pozbieramy sobie tutaj wszystko, co tutaj nam dali i zaraz zobaczycie, co nam nowego dodali. O, właśnie tutaj takie rzeczy zbierające i z tego mamy takie prezenciki. A dokładnie, o, mamy takie te, ale do tego potrzebujemy taki budynek na przykład. A tutaj mamy w każdym budynku mieszkalnym, jak widzicie, możemy za 10 golda to kupić i nam będą wyskakiwać takie te. Jak damy tak, nie ma sprawy, no to to się tam w jakimś budyneczku, taki budyneczek z cukierkami, nie mamy takiego, się nam będzie budować. Jak damy nie, no to wtedy wyskoczy czas i 24 godziny musimy czekać, aż się nam zrobi. Tutaj mamy następny budyneczek, dobra, damy gazetkę, się nam da radę wyprodukować, to niech się nam produkuje. Dobra, to mamy. Powiem wam tak, no do tego 16 czy 15 levelu ciężko było z osobami, żeby tutaj wprowadzić. Mam budynki, jak widzicie, poulepszanych, już większość jest poulepszanych na 10 poziom, których mogłem. Starałem się większość właśnie, jeszcze nie wszystkie są, ale większość już jest właśnie poulepszanych na 10 poziom, lecz to po dwie osoby, po trzy osoby nam tylko daje. Tu już widzicie, mam na 6 poziomy, jeszcze to też poulepszać. Mam poulepszane, ale to i tak po dwie, trzy osoby nam to tylko daje, więc to jest bardzo niewiele osób, bardzo niewiele. A tutaj jest potrzeba, mamy 290, a potrzebujemy 333. Ja już, zobaczcie, ile budynków usunąłem, żeby mieć możliwość tych ludzi. Portów miałem 4 porty. A i tak tutaj w porcie, zobaczcie, mamy na 20 miejsc tylko 14 osób nam pracuje. Tutaj nam pracuje tylko 9. I też mało kasy zarabiamy. No na początku tego nie wiedziałem, ale teraz już wiem. O, tu już było po 20 golda. O, ja cię to nie popatrzyłem. Czyli każdy jeden jest droższy teraz. To dobra, już nie będziemy więcej wystawiać tego, zostawimy tyle, ile jest. No i tak, i doszło nam, zobaczcie, teraz nam doszły budynki. Za 100 tysięcy doszedł na budynek, który może mieć 30 ludzi, który chyba ma 30 ludzi. Zobaczymy. Buduj. Bierzemy go. Gdzie my go mamy? Gdzie nam go chce postawić? Tutaj. No to ja tutaj wyburzyłem, więc jest troszkę miejsca. Więc stawiamy i zobaczymy, czy nam tutaj przybędzie o tych 30 osób. Opłata, jedną sztukę złota. No dobra, niech nam będzie. Nie będziemy czekać tego, czy nam przybędzie o tych 30 osób tutaj miejsca. Możemy mieć dwa. O, tak, zobaczcie, ile nam przybyło. Czyli wystarczy jeszcze jeden taki domek i nam się wszystko zapełni.
No to nie jest źle. To jest teraz, nam teraz daje to elegancko. I 20 golda. Nie, to ja nie chcę tego teraz. Ulepszenie 15 tysięcy. 6 pokoi. A ile osób przybędzie? 6 pokoi dla 30 osób. Ile przybędzie? Teraz mamy 30 możemy mieć. Aha, o 6 osób nam przybędzie za ulepszenie. No to dosyć fajnie, dosyć fajnie. Zostawimy sobie to na później, ale będziemy ulepszać. Co byśmy jeszcze musieli? Zobaczymy te budynki jeszcze, te domy. No nie mamy. Mamy rezydencję, która jest 75 za 19 zł. No to na razie sobie odpuścimy. Ale ze wszystkich tych takich innych domków, tutaj tych, musimy postawić wszystkie. Nawet te, które są za złoto, musimy ich postawić, ponieważ w każdym się coś produkuje innego, tak? Musimy każdy jeden postawić. Więc stawiamy na przykład taką wieżę. Ona jest bardzo duża i się nam nigdzie nie zmieści. Muszę przenieść ten domek tutaj stąd. Dobra, na razie poczekajcie. Przenieść. Ten domek przeniesiemy. Możemy nawet go gdzieś tutaj dać. Dobra. I teraz nam się ta wieża zmieści. Musimy każdy jeden budynek postawić. No z tego wywnioskowałem, żeby umieć potem zrobić wszystkie te rzeczy. Musimy każdy jeden budynek postawić sobie. No to postaramy się. Jeszcze mamy 70 zł. Którego nie mamy, tak? Którego nie mamy. Tego z tymi cukierkami na pewno nie mamy. Muszę dobrze popatrzeć, żeby nie postawić dwa razy tego samego za złoto, bo wtedy już będzie po nas. Aha, w takim możemy. To nie mam takiego budynku, nie wybudujemy takiego czegoś. Kwiatki mamy. Ile nam zostało? 45. Czyli moglibyśmy postawić co? Te kwiatki mamy, tak? Tego nie mamy. Kawiarnię z pączkami. Tego nie mamy raczej. Za 47 byśmy mogli to postawić. I sklep z zabawkami za 29. I za 250 tutaj ten hotel duży. To nam zejdzie cała kasa na to. Dobra, mamy 250. A ile będzie kosztować na przykład powiększenie? A nie, tutaj patrzę, że ten pączek mamy, więc pączek chyba mamy. Jak ten pączek mamy, czyli stąd już mamy wszystko. To mamy, to mamy, to jest. Czyli następna jest ta platforma. Za 47 jest ta platforma, więc trzeba zdobyć troszkę tego i zrobić tą platformę. Ja sobie tutaj zbiorę troszkę kasy. Niech nam da.
I powiększenie. Gdzie tu mamy powiększenie? Waluta, dekoracje, rozszerzenia. Tutaj. Czyli rejon trzeci mamy 250 tysięcy, czyli akurat całą kasę, jaką mamy. No dobra. Niech jest, bo nie mamy się gdzie budować. Dobra. Myślę, że to będą kolosalne ceny, żeby powiększyć się na całą mapę, bo widzicie, jaka ta mapa jest duża, więc będzie kolosalnie duże, duże kwoty, żeby to wszystko powiększyć. No i tak będziemy po trosze się rozwijać i ulepszać. Więc jak postawimy jeszcze jeden domek, czy za 15 tysięcy możemy tego ulepszyć. Przybędzie nam 6 osób, dobra, to ulepszamy go. No i teraz musielibyśmy tutaj trochę porobić. Coś by nam się musiało zrobić, żeby nam wpadły te 3 monetki. Bo ja monet raczej nie mogę kupić. Nie mogę sobie wymienić. Nie ma opcji, żeby zwykłą walutę wymienić na monety. No nie ma niestety takiej opcji. Za 5 złota. Mały domek za 5 złota. Nie, no to nie chcę małego domku, tego nie chcę. No nie, no tutaj musimy mieć hotel. Musimy zbierać po prostu kasę teraz. Czyli znów nas czeka długie zbieranie kasy. Tutaj możemy za ile? Za jednego tego przyspieszyć. Nie będziemy przyspieszać na razie. Za jednego złotka. No strasznie mało tego złotka jest, powiem wam, strasznie mało. Tutaj widzicie właśnie tymi osiągnięciami wszystkimi możecie zdobyć coś tak drogi. Ja to drogę mogę dobudować z racji tego, że będą nam potrzebne. Nie mogę sobie trafić w te niektóre miejsca. No patrzcie. Dobra, niektóre pousuwamy. No i tutaj nie pójdzie już następna droga, z tego co widzę. Dobra. Więc to robimy wszystko tak jak jest. No i zbieramy. No co tu więcej zrobić? No chyba nic więcej nie uda nam się zrobić. Tylko po prostu czekać. Aha, tu się mi teraz to będzie produkować. Nie, nie będzie się produkować. Za 5 złota. O ja ci, ile to jest? 50 minut. No nie, no to tyle to się musi naprodukować. Chciałbym zdobyć przynajmniej tego złota, ale nie damy rady. Budynki społeczne. Tu nam da tylko nam da 5000 i doświadczenie. Tutaj ulepszenie, ulepsz, a to bardzo dużo razy ulepszyć. Tutaj z drogach 30 dróg, no to też dużo. Prezenty, 8 prezentów, więc dużo, wszystkiego dużo nam trzeba zrobić, żeby tutaj cokolwiek zdobyć. Tutaj mamy 8 prezentów i 7 tego zdobędziemy. Gazetka dopiero pierwsza. No wiecie, jak później będą po 2-3 te budynki, no to to pójdzie dużo szybciej.
Przyspiesz, no to nie, to mnie by więcej monet wykorzystał na przyspieszanie niż dostanę. Tak mi się to wydaje. Może tu będzie pisać, co dostanę na następny level. No niestety nie piszę. Bo tutaj mamy do wbicia kilka tysięcy tylko expa. Więc może by się dało to wbić, żeby to zrobić. No dobra, ile będzie kosztować nas następne powiększenie? Następne powiększenie jest 500 tysięcy, więc trochę dużo, trochę dużo. Potem milion, 2, 4, 6, 15 milionów, 20 milionów, 30, 70. O kurczę, patrzcie, 500 milionów. O jacie. No to bardzo dużo, bardzo dużo. Ja nie wiem, czy tu taką ilość kasy można nazbierać w tej grze. Dobra, jeden prezent jest. Taką normalnie ilość kasy można nazbierać wszystkiego. Nie wykupując tutaj w ogóle golda, nie? Bo tak jakbym kupił golda, to bym sobie tylko cyk, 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 cyk przyspieszał i to by było wszystko momentalnie. Tutaj brakuje 6, oj, 40 dostaniemy troszkę, o, fajnie. Tylko trzeba na różowe pozbierać. O, zaś te, dobra, 4, to się tam powoli zrobi. Tylko nie wiem, jak jakbyśmy tutaj użyli za 4T, to nam da jeden prezent, więc i tak nie za bardzo. Tutaj nam da prezent, ale nie pisze jaki. Za 2 możemy przyspieszyć, ale nie pisze jaki prezent. Szkoda, bo byśmy wiedzieli, jaki nam to prezent da, to byśmy mogli sobie przyspieszać. No, powiem wam, teraz zauważyłem, że mamy problemy z dźwiękiem, no ale niestety chyba jest po aktualizacji i coś tu po prostu nie działa tak, jak ma działać. No nic nie poradzimy, zobaczymy w następnych odcineczkach, czy uda nam się jakiś dźwięk stworzyć, czy po prostu dalej nie. Myślę, że to by było na tyle. Ja sobie tutaj poczekam, aż się wszystko mi te budynki pobudują, porobią. Nazbieramy troszkę kasy, żeby szło coś zrobić. Wykupić jakieś nowe budynki, to jakieś 300 tysięcy musimy nazbierać, żeby coś szło w ogóle wybudować, coś zrobić. Więc my sobie tutaj zbieramy kasę, pogramy, a jak coś będziemy mieć nazbieranego, no to do Was wracam. A na razie do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć Wam!